Witam serdecznie, dobry wieczór. Szymon Konieczny, strona Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Był u was święty Mikołaj. U mnie też był. Dostałem prezent, jestem zadowolony. Tłumy na lodowisku, kolejka na lodowisko. Dlaczego? Bo rozpoczęła się mikołajkowa dyskoteka na lodowisku dwa tysiące dwadzieścia pięć w Jaśle. Za chwilę wejdziemy do środka i przypominam, że w tym roku kryte lodowisko w Jaśle obchodzi swoje pierwsze urodziny, bo dokładnie rok temu było mikołajkowe uroczyste otwarcie lodowiska. Tak się bawi Jasło, zobaczymy, co się dzieje w środku. Mikołajkowa dyskoteka na lodowisku dwa tysiące dwadzieścia pięć w Jaśle. Sezon zimowy trwa, za chwilę widzimy się w środku. I Państwo, tak się bawi Jasło na lodowisku. Mikołajkowa dyskoteka na lodowisku w Jaśle. Tłumy ludzi, szanowni Państwo. Tak się bawi Mikołajkowo. Jasło na Mikołajka. Pozdrawiają! Dzieje się. Był Mikołaj na lodowisku, a teraz ludzie się bawią zadowoleni z prezentu. Tak się bawi miasto Jasło. To dzięki świętemu Mikołajowi. Juhu! Szanowni Państwo, wkrótce krótka relacja i fotoracja Mikołajkowej dyskoteki na lodowisku, na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice i w imieniu organizatorów imprezy zapraszamy na kolejne dyskoteki w Jaśle w sezonie zimowym dwa tysiące dwudziestym piątym dwa tysiące dwadzieścia sześć. Mikołajkowa dyskoteka na lodowisku znów za rok. I to w imieniu organizatorów imprezy zapraszamy na dyskotekę mikołajkową znów za rok. No i na kolejne dyskoteki na lodowisku w Jaśle, na terenach Mosir, przy ulicy Sikorskiego w Jaśle w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym dwa tysiące dwudziestym szóstym. Szymon Konieczny, strona Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Miłego wieczoru! Joho! Au!